Największy szał na Pokemony był w czasach, kiedy oglądało się je na Polsacie. Pokemony były wszędzie. Machina marketingowa była naprawdę duża i moim zdaniem znacznie większa niż ta z czasów Dragon Balla, który leciał na mniej popularnej stacji R T L siedem. Najważniejszymi rzeczami, jakie warto przypomnieć, są między innymi Tazosy, o których wspomniałem już w odcinku o Dragon Ballu. W tym przypadku jednak była to zupełnie inna liga i podejście. Plastikowe krążki, które znajdowały się w paczkach chipsów, prezentowały konkretne Pokemony. Jak wiecie, celem Asha było zebrać je wszystkie. Twórcy Tazosów skorzystali z tego pomysłu i dzieciaki, podobnie jak główny bohater, zbierały Pokemony w formie właśnie Tazosów. Tak jak podczas ery zbierania karteczek czy obrazków z Gum Turbo, tutaj również pojawił się handel wymienny, pozbywanie się powtórek i tym podobne. Jedne Tazosy były warte mniej, inne więcej. Jedne były zwykłe, inne unikatowe, Metal Tazo. Oprócz tego kupowało się specjalne pojemniki, aby niczym w Pokebolach trzymać znalezione w chipsach stworki. Oprócz Pokémon Tazos zbierało się też naklejki do specjalnych segregatorów. Z tego co pamiętam, to były one dołączane do bułeczek Chipicao, czyli takich ówczesnych Seven Daysów. Tutaj również towarzyszyła cała idea zbierania i złapania ich wszystkich. Przypominam sobie jeszcze jedną rzecz, a mianowicie elektroniczny Pokédex. Nie pamiętam za bardzo, jak on działał, ale można w nim było przechowywać informacje na temat różnych Pokémonów zupełnie tak jak w kreskówce czy grze. Zawsze chciałem to mieć.